Turlaj się, turla się pies. Uwaga, leci, uwaga. Ojej. Złapała się. Kompletna wariatka.
No zawołaj ją teraz. <laughs> Zawołaj ją do siebie.
Chodź. Luna. No, turlaj się.
Zmęczyła się.
Czołgaj się. Ojej, jak ci jedzie z tej gęby. Co tu masz, poka? Nie masz tu nic, nic nie ma. Oj. Jak pies szaleje? Jak pies turla? Jak pies się przeturla? No, Luna.
Pies zdech. Zamęczyłeś ją.
Nie no. Ktoś cię tego uczył, Lunka? Ktoś uczył psiaka tego? Uczył ktoś ciebie? Uczył.